Witam Was bardzo serdecznie, Odkrywca Goblin z tej strony. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem na występach gościnnych u Roberta Sferczyka. Jak widzicie w tle słynna mapa, która na Twoich odcinkach jest praktycznie cały czas.
Czołem, witajcie. No rzeczywiście ona się pojawia, ilekroć tam wygłaszam jakieś gawędy historyczno-popularno-naukowe, prawda? Tudzież kiedy mam do powiedzenia coś ważnego, co uważam za ważne moim widzom. Mapa się przewija, tak. Stała się stałym tłem.
I ja dzisiaj przyjechałem do Roberta, bo był finał loterii wykrywacza Vanquish 340. Zbieraliśmy już od dłuższego, od kiedy już były zbierane te pieniążki?
Te pieniążki są zbierane od wiosny, tylko nas koronawirus już parę razy wyhamował. Natomiast bardzo intensywnie działamy chyba od 5 września tego roku po raz kolejny. Akcja ruszyła po raz drugi.
I udało się, to warto wspomnieć, bo dzięki ogromnej liczbie osób przekroczyliśmy już.
Przekroczyliśmy 4000 funtów. 4000 chyba 10 albo 30 jest dzisiaj, ja nie jestem pewny.
Także super, no i finał loterii był dzisiaj, odpalałem live'a razem z Robertem
Wylosowaliśmy zwycięzcę. Już nie pamiętam, jak ma na imię.
i jest wszystko, już no, <laughs> za dużo się dzieje. Także słuchajcie, w tym odcinku w związku z tym, że jestem u Roberta, za chwilkę włączam kamerę z drugiej strony, bo Robert, ile ty już śmigasz z detektorem tutaj w Wielkiej Brytanii?
Dokładnie. W Wielkiej Brytanii to będzie w tej chwili mój szósty, siódmy rok, siódmy.
I w Polsce też.
Tak, w Polsce drugie tyle, także około 15 lat do kupy.
Czyli masz tutaj znaleziska z Polski również. Częściowo, czy nie?
Nie mogę ci powiedzieć.
Nie możesz, aha.
Nie mogę ci powiedzieć. No są, oczywiście, że są takie.
<laughs> Może złe pytanie. Aha, coś tam jest.
Znaczy ja większość tych rzeczy, które znalazłem w Polsce, porozdawałem znajomym, bo nie chciałem tego, nie wiedziałem, czy mogę to przywieźć do Anglii.
Bo to jest troszeczkę skomplikowane.
To był taki problem, tak. Natomiast parę rzeczy nie oparłem się i tutaj przytargałem. Mam troszkę monet polskich, mam troszkę pruskich rzeczy wykopanych, jakieś tam drobiazgi i mundurowe.
Czyli moi widzowie będziecie mieli za chwilkę możliwość sobie zobaczyć tę kolekcję Roberta, bo ja włączam kamerę z drugiej strony i coś tam nam pokażesz te swoje znajdki i zbiory.
No to spróbujemy coś tam pokazać, to nie jestem na to specjalnie przygotowany, ale coś wymyślimy.
No. Ja widzę, że jest tego tyle, że sobie poradzimy <laughs> bez problemu. Dobra, ja włączam kamerę z drugiej strony. A no i słuchajcie, bo <laughs> z tego wszystkiego zapomniałbym. Wpadajcie na kanał do Roberta. Ja wam oczywiście zostawię link w opisie filmu. Robert, tobie już dużo nie brakuje do 1000 subów. Wiem, że to dla ciebie, nie, subskrypcje nie są miarą sukcesu, natomiast słuchajcie, zróbmy prezent Robertowi za jego ogromne serce, za to wszystko, za ten wkład włożony.
No, jeszcze troszkę brakuje. No ja dziękuję, dziękuję. O wkładzie to oni wiedzą niewiele, bo zapewne niewielu z nich jest moimi widzami.
No.
Natomiast no co tutaj o wkładzie gadać? Ja taki pisarczyk jestem, kronikarz, opisuję wydarzenia, które się wydarzyły i moje artykuły opowiadają o chłopakach często tu i tam i ówdzie, tudzież.
Zdarzy, no. Bo ogólnie te wszystkie artykuły związane z Golden Mańkiem i innymi osobami gdzieś tam, które przylatują, to jest większość w twojej redakcji.
Tak. No większość z nich jest w mojej redakcji. Ostatnio popełnił faux pas i w Polsce skorzystał z usług jakiegoś innego redaktora. Także ja mu tego nie zapomnę do końca życia. On już jest spalony. Spalony chłopina.
Spalony. Pozdrawiamy również Golden Mańka. Słuchajcie, wpadajcie na kanał do...
No, niekoniecznie.
<laughs> Nie, niekoniecznie. Wpadajcie na kanał do Roberta, ja wam zostawię link w opisie filmu. Nie zapomnijcie zostawić pierdół, łapa do góry, suba. No i tyle. Ja wam pokazuję, co tam Robertowi się udało wykopać. Ale masz piękny ten, jak to się nazywa ogólnie?
To jest album na guziki Krzyśka Czarnego. On robi takie bardzo...
Fajna sprawa. Ja ci powiem, trzymam swoje znajdki w tych skrzynkach, które też tam gdzieś w tle widzę. Nie miałem czegoś takiego, natomiast no piękna sprawa, zobaczcie, jak to wygląda. To jest do nakręcania zegarków chyba, nie?
On jest... To są tak, kluczyki do zegarków. Tutaj jest coś, do czego mam niesamowite szczęście i o czym opowiadam w jakichś tam swoich odcinkach. Medaliki, dewocjonalia. Kilka z nich doczekało się swoich odcinków, bo mają bardzo ciekawą historię. Tutaj troszkę nieco większe plomby, tudzież tokeny średniowieczne, ołowiane tokeny.
No i jest tego troszeczkę.
Tutaj jest jedno ze znalezisk z Polski, odznaka NSDAP, członka NSDAP niemiecka. Wyżej połamany rzymski pierścień.
Pięknie, ale masz tego naprawdę troszkę, a to? To też wygląda bardzo ciekawie.
To jest jakiś badge, nie zidentyfikowałem go do tej pory. Tutaj jest nazwa drużyny, prawdopodobnie sportowa, ewentualnie coś w tym rodzaju, współczesna w miarę znajdka.
Kilka średniowiecznych jakichś tokenów widzę. Także pięknie.
Token tutaj, tudzież tutaj, pozostałe rzeczy to raczej plomby.
Fajnie by było też kiedyś, żebyś mi pokazał, w jaki sposób ty czyścisz te wszystkie znajdki, bo widać, że jest tutaj w tych wszystkich znajdkach włożony kawał ciężkiej pracy, bo tak jak widzicie, no prezentuje się to wszystko przepięknie. Piękne guziczki.
Tutaj są takie ciekawsze guziki militarne, na dole srebrne spinki z różą Tudorów, dwie sztuki. Przepraszam, że pokazuję palcem, ale nie wziąłem żadnego wskaźnika.
Nie, pokazuj śmiało, ja tak próbuję uciekać tutaj od tego światła.
I tutaj jest taka srebrne wykończenie od pistoletu skałkowego. To miał nabijane na kolbie. Taki drobiażdżek.
Aha. A w jaki sposób ustalasz te wszystkie znajdki, jeżeli jest taka potrzeba?
Wiesz co, różnie. Przede wszystkim internet, literatura. Tutaj psie numerki, znowu dewocjonalia, albumiki.
Ale pięknie.
Kilka guzików interesujących. To jest bardzo fajna rzecz. To jest medal pruskiego weterana.
On jest słabo czytelny, bo
Światło jest też słabe, także ciężko będzie widać, natomiast resztę tych znajdek widać tutaj.
no niestety, niestety. Niestety chyba nic więcej nie zrobimy. Pruskie guziki urzędnicze, tutaj militarne, angielskie.
Tu też miałeś u mnie na wspólnym wypadzie, na którym byłem, też udało ci się wykopać hak chyba mundurowy, tak?
Tak, on jest w gablocie w przedpokoju, potem spojrzymy.
Troszki.
A tutaj mój największy medalik, dewocjonalie moje największe.
Też piękny. Tego nie widać, natomiast on jest, zobaczcie, porównywalnie do palca jest ogromny.
Odbicie światła, tak.
Piękny.
Kawał srebra.
No super.
No i tutaj widać mocowanie.
Słuchajcie, ja muszę, kurczę, się ciebie zapytać, jak z hamerkami. Pokażesz nam hamerki, bo ja jestem
Wiesz co, ja część z nich mam. Dużo mi zablokowało się przez koronawirusa u archeologa.
archeologa.
Leży 30 chyba 9 moich hamerów u archeologa. No ale hamerów już, oczywiście.
To już zobaczcie, ja uwielbiam tego typu monety. Za chwilkę sobie tutaj
To znaczy tutaj to, co pozostało. Tutaj zanim przejdziemy do hamerów, może spójrzmy na coś takiego. O tej monecie, tak, oczywiście o tej monecie też robiłem odcinek.
mogę dotykać, czy nie, tak? A to ja też udało mi się już takie dwie znaleźć.
To jest Cromwell, tak.
No.
Tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, którą znalazłem w ubiegłym roku. To jest bilet na wystawę w Londynie w czasach wiktoriańskich.
Okej. Czyli nie ma prawdopodobnie drugiego takiego dostępnego, czy jest?
Jest kilka na świecie, zachowało się ich parę, ale cena świadczy o tym, że zbyt wielu nie ma. To jest ponad 600 funtów za ten krążek, nie?
Czyli taki fajny strzał, nie?
Tak, dokładnie.
Piękna sprawa.
A tutaj ostatni z medali, których nie powiesiłem, bo to jest medal monetarny. On jest na diamentowe gody królowej Wiktorii. Z jednej strony jest królowa tuż po koronacji, a w drugiej jest u schyłku życia. Młoda i stara głowa, to wykopałem.
Piękne, ale kawał jest, czuć, że jest kawał tego.
Dokładnie.
Ciężkie.
Tutaj będzie tak bardziej rzymsko i hamerkowo.
<laughs> No coś pięknego, powiem ci, ja nie mam takiej jeszcze, bo ja zbieram praktycznie od początku roku, także tego czasu, no porównywalnie do twoich zbiorów, no to jest mało spędzonego, ale widzę.
Co tutaj ciekawego? Tutaj jest tak zwany skicik. Moneta z 675 roku, angielska.
Może wyciągniesz jak możesz, bo ja tutaj nie chcę ci tego,
Oczywiście, to takie naprawdę, naprawdę maleństwo. W wykrywaczu, powiem Ci, to biło na kompletnego śmiecia.
no bo rozmiar jest naprawdę, jest maleństwo.
Tak. Tutaj mamy Celta, fragment Silver Unita. Z jednej strony resztki konika, z drugiej drzewo życia. 54 rok naszej ery.
Ale jest też, no pięknie tutaj widzę.
A tutaj na przykład Polska Zachodnia, pytałeś o Polskę. To jest denarek z IX wieku.
No pierwszy raz coś takiego widzę, to bym, myślę, że jakbym coś takiego wykopał, to myślałbym, że śmieć.
Mhm. No to się cieszę. No, tutaj jest troszkę polskich monetek, Stanisław August Poniatowski. Na przykład w tym miejscu grosik chyba to Poniatowski, tak, Poniatowski. Muszę spojrzeć z drugiej strony.
Kilka hamerków.
Tak, kilka hamerków, taki ogólnie miks, nie mam serca, czasu, żeby tu poukładać, jakieś boratynki te słynne tutaj na górze.
Boratynki, kurczę, jeszcze Maniek mi obiecał gdzieś tam kiedyś jakąś boratynkę.
No, to dzisiaj jakąś dostaniesz.
No proszę.
Bez boratynki nie pojedziesz.
<laughs> A ta też jest piękna. Mówisz, że co to za moneta?
To jest grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego, Polski.
I też rzadki jak...
Nie, nie sądzę.
Nie?
No, są w ziemi, ja go wykopałem. Jejku, nie pamiętam gdzie. Pod Rydzyną bodajże w Polsce.
Ale piękne jest. Piękny.
Miałem szczęście go wykopać.
No jest tego troszkę.
Co tutaj jeszcze fajnego? No tutaj to są te słynne silver grosze, tak.
Tokeniki jakieś też widzę typu właśnie tokeny te
Mhm. Jakieś Hiszpanki.
nie srebrne, tylko z tego zmiedziane, tak?
Tak. Ty wykopałeś dużą swoją monetkę, ja też mam kilka dużych. Przy czym tak.
Ale ta jest, widzę, że
To jest akurat Zygmunt III Waza.
pierwsza klasa.
Nie jedyny w mojej kolekcji, to jest 6 groszy. Tak zwany szóstaczek.
Ale piękności.
Tutaj mamy większego wazę. Ort. To musisz wiedzieć, że tylko czorty kopią orty. Tam nie chwaląc się.
Ale powiem Ci, że ta moneta, którą ja wykopałem, porównywalnie do tego, to gramatura jest zupełnie inna, bo wielkość monety, myślę, jest bardzo podobna, natomiast grubość jest, różnica jest ogromna.
Mhm. Mhm.
Tam było 15 gram chyba, nie wiem jak z tym.
Dokładnie. To monetka, którą miałem szczęście znaleźć w Anglii i jako jedyna jest wpisana do bazy angielskiej PAS, to jest czeski grosz praski, tak zwany grosz lewkowy.
No, ale śliczny. Prostowałeś, czy...
Troszeczkę jest prostowany, ale nie przesadzałem z nim z prostowaniem, bo bałem się o niego. W Polsce znalazłem też grosza praskiego, ale jest taki bardziej oberżnięty. Ten się już spotkał ze złodziejami, prawda?
No, ale śliczne.
Tam gdzieś mamy jakąś sestercję. Tutaj moje lokalne, ja pochodzę z Lubania, jak mówiłem, tutaj mamy żeton gazowy, żeton kopalniany pod Lubaniem, w Zarębie była kopalnia, tutaj chyba też jest żeton gazowy. To są lubańskie monety. Tych sam nie wykopałem, te dostałem od mojego przyjaciela w Polsce, on je wykopał, a wie, że jestem regionalistą takim, więc mi je sprezentował.
Dostałeś.
A tutaj jedna z elek moich.
No ślicznie, piękne. Jest tego troszkę, no, tu się nazbierało.
Tutaj troszkę rzeczy, które do mnie dotarły z moich okolicznych pól, tudzież niektóre z nich dostałem od przyjaciół. To są marki niemieckie, to są, no głównie tutaj chodzi o okres, kiedy moja część Polski była we władaniu niemieckim. Srebrny Hildeberg, dwumarkówka,
Świetnie.
Tą wykopałem i to jest coś niesamowitego, bo wykopałem okolicznościową pięciomarkówkę, to jest moneta wydana na stulecie Prus. Patrzcie, co ona ma z drugiej strony.
<laughs>
I ona w takim stanie wyszła z ziemi. Jest po prostu bajka, coś przepięknego.
No, ale stan jest naprawdę menniczy, no. Jest śliczna. No ale piękna. Nic innego się nie nasuwa, jak pogratulować tak pięknych rzeczy.
Znaczy, no żałuję, że nie mogę wam pokazać wszystkich, bo tutaj rzeczywiście bardzo, bardzo dużo z nich jest zatrzymanych u archeologa, nie spotykamy się z nim z uwagi na koronawirusa. Nie organizuję spotkań i nie mam jak odzyskać swoich znalezisk, które po prostu spoczęły u niego.
I tu jeszcze coś mamy, tak?
Tutaj to akurat tak wyjąłem dla ciekawostki pokazać wam parę banknotów, bo ogólnie numizmatyka mnie mocno ciągnie, a banknoty to jej fragment. To jest banknocik z mojego rodzinnego Lubania, tak zwane pieniążki zastępcze lubańskie w czasie I wojny światowej, kiedy był deficyt monety, bo metale szlachetne szły na działania wojenne, oni wydawali takie zastępcze pieniążki do realizacji. To jakieś...
Ja też gdzieś kiedyś oglądałem właśnie jakiś czas temu na YouTube jakiś kanał, w którym właśnie rozmawiali o pieniążkach właśnie tego typu. I są właśnie takie egzemplarze, które są warte po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, nie?
Dokładnie. A tutaj cię chciałem kilkunastoma tysiącami. Proszę odczytaj, jaka to jest cyfra tak po zerach.
10 milionów, tak? Czy nie?
No chyba lepiej
Chyba lepiej? A nie wiem nawet.
13 zer, ja też nie wiem. No ale to są banknoty z Zimbabwe.
Ja też nie wiem, co jest.
Nigdy więcej w historii świata nie pojawiły się banknoty o wyższych nominałach. Także to ci chciałem pokazać, bo to taka ciekawostka. No i nie wiem, rzućmy okiem jeszcze na jeden z największych banknotów, jaki kiedykolwiek został wydany, bo to też tam interesująca rzecz.
<laughs> O. Słuchajcie, zobaczcie. Jest więcej jak dłoń, no.
No on ma tak dobre, nie wiem,
Musiałby zmierzyć, ale...
tak, linijkę przyniosę, to ruble, 100 rublówka.
A co to jest za banknot? <laughs> No.
100 rublówka ze wspaniałą Katarzyną Wielką.
Tak, żeby nie było. 26 centów.
<laughs> No jest kawał papieru, pół kartki praktycznie A4.
Aha. No i spojrzymy jeszcze tak w przelocie na czasy takie bardziej nam bliskie.
Poczekajcie, zaraz Robert jeszcze tutaj o da. To tak.
A z której strony? Tutaj znajdują się monety obiegowe angielskie. One nie pochodzą w żadnym wypadku z wykopek, po prostu zbieram je, bo z tej strony widać, jak one bywają urocze.
To jest też ciekawa sprawa, bo tych monet ogólnie w obiegu jest bardzo dużo, bo nieraz spotkałem się właśnie, że dostałem wydane po prostu gdzieś tam resztę ze sklepu właśnie z tego typu monetami.
Znaczy one się układają w ciekawe serie. Tutaj na przykład mamy trzy monety, tutaj mamy komedię, tragedię i dramat. A wszystkie trzy monety zamykają się w tak zwany set szekspirowski.
Czyli kurczę, no pięknie, jest tego też dosyć trochę.
O tej powiem wam dwa słowa więcej. Na niej widzimy boginię Brytanię, personifikację wolności brytyjskiej. Nie wiem, jak tu ustawić to światło, żeby ono się nie odbijało. I tutaj za wzór tej bogini, tej personifikacji posłużyła polska emigrantka zarobkowa, pani Krystyna Zając. Także to taka dosyć ciekawa historyjka.
No, też fajna historia tej monety. Mhm.
Dobra, tutaj mamy taki bogaty zbiór 50 pensówek, ale to też są monetki współczesne, więc nie zatrzymamy się przy nich.
W <clears throat> jaki sposób zbierałeś te monety?
Wiesz co, koledzy mi przynoszą. Koledzy mi przynoszą, kiedy się im trafiają.
Aha.
I tutaj już monety, które częściowo pochodzą z wykopek. To są pięciokoronówki, one nie są z wykopek, my ich używamy jako tokenów na token huntingach, bo są bardzo tanie obecnie, kosztują tyle co nic. Natomiast tutaj już są monety, które mi się udało wykopać. Tutaj są typowe pensówki, to jest korona, jedna z trzech koron, które wykopałem, potężne 28-gramowe monety.
To jest sreberko.
Ta jest akurat z miedzioniklu chyba. To jest kto? Tak, to jest George VI, czyli moneta już z miedzioniklu. Ale zaraz dostaniesz do łapy srebrną, zobaczysz, ile waży.
No pięknie. Już to światło mam tutaj troszkę słabe, za co was przepraszam, ale
To może ty operuj, bo ja...
nie jest w porządku. Myślę, że każdy będzie pod ogromnym wrażeniem, bo naprawdę jest tutaj kawał historii w tych klaserach.
Tutaj jest George V. W dzień jego koronacji wydano koronową monetę, na której zmieniono wzór. Na wszystkich koronach jest wspaniały święty Jerzy gromiący smoka. Legendarna postać, a tutaj nie wiem.
Artysta się chyba pomylił, bo zobaczcie, jak to wygląda. Jakiś kurde gruby koń, dziwna, zmutowana jaszczurka, którą on depcze, coś, no nie wiem, jakaś tragedia na obrazku. Tutaj jest półkoronówka.
Ale to słuchaj, ja też gadałem kiedyś jakiś czas temu z Mańkiem na temat monet i mówił mi, że jak wykopał swojego pierwszego hammera, to mówi, że to tragedia.
Aha.
Mówi, że mieli strasznie słabych grafików kiedyś.
No.
Jakiś clown czy coś takiego.
Tutaj monety, które mnie ostatnio prześladowały, sześciopensówki. Jak nie kopałem ich przez pół życia prawie w ogóle, tak był taki okres, kiedy na każdym wypadzie wykopywałem sześciopensówkę. W sumie znalazłem ich 30 parę. W ciągu chyba 3 czy 4 miesięcy.
No ja jeszcze nie mam, kurczę. <laughs> Ale kiedyś tam.
One są już układane rocznikami, stąd te dziury pomiędzy nimi, bo w ten sposób się zbiera monety, prawda, z każdego rocznika po jednej przynajmniej. I tutaj przechodzimy. Się pcham.
Nie, dobrze, dobrze. Czekaj, bo teraz już wyłączyłem tą lampę.
A, jeszcze.
A nawet może w sumie bez tej lampy będzie lepiej.
Tak, zostawiamy włączoną? Dobra. To królową Wiktorię to przyświetlasz, bo ona jest dopiero na następnej stronie. A, tutaj jest jedna właśnie z tych trzech koron. Zobacz, ile te monety ważą. To jest czyste srebro. Pełna uncja, 28 gramów. Jest czym naprawdę cisnąć w głowę. I tutaj święty Jerzy jest naprawdę kozak, piękny.
No, jest piękność. No, ale śliczna. Wow. No, robi wrażenie.
No, zaraz zobaczysz jeszcze lepszą. Bo im dalej, tym lepiej. Monety są jak wino.
<laughs> No jest kawał historii tutaj. No. Jak mi pomożesz fajnie. O.
I tutaj jest właśnie ta, którą ci chciałem pokazać. Król George IV, stylizowany niemalże na rzymskiego cesarza, w wieńcu laurowym i też korona też mi się udało wykopać.
Też piękna moneta. Ale naprawdę rozmiar robi wrażenie tych monet. No co? To już końcóweczka, ale piękna. Jeszcze za chwilkę wam pokażę, bo masz tutaj na zewnątrz w przejściu jakieś tam gablotki widziałem, 2, 3, 3 na ścianie. Także jeszcze za chwilkę wam pokażę, co w tych gablotkach tam jest, bo też wygląda to naprawdę bardzo fajnie. No i tyle. Za chwilkę się włączę jeszcze raz. No i słuchajcie, jeszcze są raz, dwa, trzy gablotki w sumie tutaj na przejściu. I zobaczcie, coś może Robert nam tutaj opowiedzieć o tym, bo widzę, że też jest tutaj troszeczkę tego.
O tym opowiadają mnóstwo filmy, bo naprawdę tutaj ciężko mówić. Ale co, no. Bacz artyleryjski z kręcącym się kółkiem. Wykopałem go w takim stanie, to możecie zobaczyć na jednym z moich filmików, był tragiczny, udało go się naprostować. Odznaka zwiadowcy, który ze sterowców, obserwatora, który ze sterowców pruskich obserwował, co się dzieje u stóp. Tutaj na przykład mamy bacz 25. Pułku Rowerowego z Londynu.
Tutaj wrona pocztowca wykopana w Polsce. Krzyże dla matki, która urodziła dzieci dla Adolfa, majówki sławetne, nieśmiertelnik. No i moja kolekcja klamer do pasów. Mam do nich szczęście. Tą dostałem w prezencie i tą dostałem w prezencie.
Coś bardzo przez ciebie poszukiwanego w sumie, nie? Bo sprawia ci to ogromną przyjemność.
Tak, klamry poszukuję.
Czy to mam coś takiego też, gdzieś miałem opis, nawet tego mi się też udało wykopać jakiś czas temu.
To jest korpus inżynieryjny.
No, policji angielskiej chyba, nie?
Mhm, dokładnie. Odznaka dragonów. No tutaj o każdej można by było długą historię. To są na przykład odznaki rang. To jest do porucznika, a te są od porucznika w górę, czyli kapitan, major, angielskie odpowiedniki. Odznaka spadochronowa.
Piękności. A tutaj coś też takiego ciekawego bardzo.
To do tej pory nie wiem co to. Próbuję to zidentyfikować. Na razie trafiło do gablotki.
Nie udało się.
Na razie nie. Tutaj co ciekawego? No ta duża, okrągła blaszka. Wykopałem ją po zachodzie słońca w Polsce, jak to często bywa. I byłem przekonany, że mam wieczko od pasztetu. Okazało się, że to wieczko od pasztetu jest takie dużo bardziej wartościowe.
Że jednak nie.
Tutaj widzicie pokrywę dzwonka z wioski obok miasta, w którym mieszkam w Polsce. Katolicki Henryków. Tutaj Pickenhauba z czapki walijskiego strażaka wykopałem ją w czasie pobytu w Walii. Tutaj kosmiczny ludek jest rączką od pogrzebacza z okresu wiktoriańskiego.
Klamereczki.
Klamereczki, tutaj jest wspaniała rzecz. Kiedyś może ktoś będzie miał okazję zobaczyć, jak ten okrągły guzik wyglądał pierwotnie. To jest srebrny guzik kontuszowy, który był zdeptany. Ja go naprawiłem odrobinkę. Obok widelczyk, obok zapięcie do książki, dwie obrączki rozdeptane, srebrne. Oczywiście naparstki, klamry.
Nie jest troszeczkę. No parski też widzę, że kilka srebrnych gdzieś tutaj widziałem, tu na końcu początek.
Tutaj początek jest srebrny.
O właśnie.
Parę mi zginęło, nie wiem gdzie przepadły. Wyżej jakieś klamry, broszki, fibula. Pieczątka gdzieś tam jakaś pojedyncza.
Fibulki są też również twoje, tak? Gdzieś tam jakieś dwie, trzy wpadły.
Tak.
No ja moim marzeniem też gdzieś tam jest cały czas, żeby tą pierwszą fibulę w swoim życiu, Rzymka już mam, wykopać.
Mhm.
No i ostatnia gablotka.
Ostatnia gablotka, 8 sztuk wykopałem sam. To są medale z różnych okresów.
I też jakby taka twoja, też konik.
Też konik, też konik. Też mam do nich szczęście. Część dostałem w prezentach, a część się po prostu wykopała. Tutaj jest dwa francuskie moje wykopki, medale, które były sprzedawane w formie cegiełek ludności cywilnej, a służyły utrzymaniu jeńców. Tutaj wykopałem Edwarda VIII, medal koronacyjny. Ten król panował tylko przez 9 miesięcy, potem abdykował. Taka ciekawostka, nie ma w Anglii jego monet z okresu jego panowania, nie ma tam innych rzeczy z nim związanych. Go wykreślono, bo popełnił pewne faux pas.
Tutaj od Mariusza Pietruszyńskiego dostałem odznakę pierwszowojenną. Nie mógł nikt jej zidentyfikować. Mi się udało. Mariusz w podziękowaniu przysłał mi ją. Dostałem ją w prezencie. To jest odznaka, po prostu na front trafiali wszyscy mężczyźni w wieku odpowiednim, w wieku poborowym. Jeżeli ktoś nie był na froncie, stawał się wrogiem systemu. Natomiast ci, którzy pracowali dla przemysłu zbrojeniowego, żeby się usprawiedliwić w oczach pozostałych, nosili takie znaczki, żeby było widać, że on też jest zaangażowany w wojnę. Oznaka pracownika przemysłu zbrojeniowego.
Fajna sprawa. No i co, Robert? Ja myślę, że z tych znajdek, które chcieliśmy Wam pokazać razem z Robertem, to już wszystko. Ja Tobie, Robert, życzę, żeby te wolne miejsca w tych gablotkach się jak najszybciej zapełniły. No i co? No i tyle. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
No jest, jest. Styropian ostatnio kupiłem 2 metry, także będę budował kolejne gablotki.
A kolejną. Dobra. Dzięki, Robert, w takim razie.
Dzięki, Dawid.
No i co? Jak się podobało, to standardowo pierdoły. Trzymajcie się. Hej.